Wiecie, że miłość może tylko rosnąć albo maleć. Jak w miłości jest jakiś taki konstans, to znaczy, że ona umiera. Nie ma takiego zastoju w miłości. Więc jeżeli ja nie robię raz w czas czegoś szalonego z miłości do Jezusa, no to znaczy, że tak naprawdę ta moja miłość obumiera i któregoś dnia ja się obudzę i już jestem niewierząca. Bo wiara, która została nam dana, ona musi być podlewana. Podlewana waszymi łzami, podlewana waszym potem, podlewana waszym szaleństwem. Musi być.
Od wszelakich nieszczęść wybaw nas, byśmy do Ciebie wołali. Witaj, oblubienico, dziewico. Witaj, o wysokości pojęciom ludzkim niedostępna. Witaj, głębino nawet anielskim okiem niezbadana. Witaj, bo jesteś tronem Króla. Witaj, bo dźwigasz tego, co wszystkie dźwiga rzeczy.
Są jakieś konkrety, o których chcielibyście porozmawiać? Coś, o czym nie powiedziałam, albo... I proszę was o bycie takim bardzo szczerym i odważnym w tym. Słuchajcie, nie ma złych pytań, a im gorsze wam się wydają, tym bardziej trzeba je zadać. Albo poruszyć jakiś wątek, o który trzeba, na który trzeba porozmawiać. Odwagi. Jesteśmy tu same siostry plus kilku braci. No, to jest takie, są takie zdania u świętych Faustyna też to pisze tak, że Jezu, ja cię będę kochać tak, jak nikt inny na świecie. Ja nie wiem, sobie od razu pomyślałam o Maryi, że ona, kurczę, nie wzięła jej pod uwagę. <laughs> Że chyba nie da się przebić Maryi w tym kochaniu Jezusa, ale mówię, dobra. Słuchajcie, święci muszą mieć w sobie szaleństwo. Nie, nie ma świętych, którzy by nie byli szaleni. Oni muszą mówić rzeczy nierozsądne czasami. I każdy z nas jest powołany do świętości, czyli do bycia szalonym w pójściu za Jezusem, w kochaniu Jezusa. I nie zawsze wszystko, co mówimy, musi być rozsądne. Ważne, żeby to było autentyczne i autentycznie kierowane miłością. I wydaje mi się, że nie można pójść za Jezusem. To nie chodzi tylko o powołanie zakonne, ale po prostu o życie chrześcijanina, które będzie zawsze tylko takie poprawne i takie, takie po prostu okej. Trzeba robić szalone rzeczy z tej miłości do Jezusa. Nie, że codziennie, to nie da rady, bo nie da rady. Ale No trzeba robić rzeczy szalone z miłości do Jezusa. Ta niewiasta, co przychodzi do Jezusa i rozbija ten flakonik alabastrowy, nie? I się łapią za głowę, kurczę, to są tysiące złotych, co ty zrobiłaś, kobieto? Tysiące złotych, żeby mu stopy nasmarować. Ale miłość robi takie rzeczy. Miłość musi robić takie rzeczy. Tu się nie liczą pieniądze, tu się nie liczy matematyka, statystyki. Ty musisz zrobić raz w czas, a może i częściej niż rzadziej, coś szalonego z miłości do Jezusa. I to czasami będą jakieś drobne rzeczy w stylu, że będziesz czuła się zmęczona, ale ty powiesz, idę na godzinę adoracji. Głowa mnie boli, po prostu pęka mi. Idę na... Nieważne, ciemno, nie wiem, gdzie jest kościół otwarty, pójdę, znajdę, będę się modlić, kolana mnie bolą, nieważne, klęczeć będę. Rozumiesz, z miłości do Jezusa. I może się wydawać to bez sensu. Dziewczyno, wstaniesz jutro rano i będą cię kolana tak bolały, że nigdzie nie pójdziesz. Trudno. Kocham Jezusa. No trzeba, trzeba, bo inaczej... No oczywiście ja was nie namawiam do tego, żeby być jakimś, nie wiem... No mam nadzieję, że czujecie, o co chodzi, nie? Że są osoby, które są jakoś nienormalne w duchowości. Ja was nie namawiam do niezdrowej duchowości, ale namawiam was do szalonej duchowości. Do tego, żeby y, pozwolić sobie na taką miłość, jaką i wy byście chciały być kochane. Po prostu. Wy też byście chciały, żeby ktoś dla was zrobił coś szalonego i to nie tak, że tylko raz w życiu, ale raz w czas, żeby tak, żebyście miały takie zaskoczenie czyjąś miłością, że wam nagle, wiesz, nie w urodziny prezent da albo kwiaty kupi. Kebaba. <laughs> Cytuję, nie wiem dlaczego to takie specjalne, ale może dla kogoś to jest oznaka miłości. E, no, ale rozumiecie, że to musi być w tej relacji z Jezusem, inaczej ta miłość obumrze. Wiecie, że miłość może tylko rosnąć albo maleć. Jakby jak w miłości jest jakiś taki konstans, wydaje ci się, że jest taki konstans, to znaczy, że ona umiera. Nie ma, nie ma takiego zastoju w miłości. Więc jeżeli ja nie robię raz w czas czegoś szalonego z miłości do Jezusa, no to znaczy, że tak naprawdę ta moja miłość obumiera i któregoś dnia ja się obudzę i już jestem niewierząca. Bo wiara, która została nam dana, to też nie jest tak, ona musi być podlewana. Podlewana waszymi łzami, podlewana waszym potem, podlewana waszym szaleństwem. Musi być. Oczywiście to trzeba stosować te środki rozsądnie. Zazwyczaj rozsądnie, czasami trochę nierozsądnie. Czy to jest odpowiedź na twoje pytanie? Jest jakoś, no chwała Panu.
To, to jest taki wniosek po tym wszystkim, co powiedziałam. Jak to się stało, że Pan Bóg taką sierotę wziął w ogóle sobie? Ja też jestem z tych Cradle Catholic, czyli jestem z rodziny katolickiej katolickiej. No i przyszedł taki moment w moim życiu, że właśnie ja gdzieś tego Jezusa doświadczyłam osobiście, ale wyobraźcie sobie, że to się zrodziło z frustracji. Błogosławione są wszystkie frustracje, które nas nie przestraszą. Byłam w kościele e, i byłam tak wkurzona. Proszę tu wszystkich mężczyzn pod koloratkami zatkać uszy. Byłam tak wkurzona na księdza. Normalnie zaczął mówić homilię i ja myślałam, że on wytłumaczy wszystkie czytania i on nic się nie odniósł do żadnego czytania, a ja żadnego nie zrozumiałam. Ja byłam tak wkurzona, słyszę pierwsze czytanie, drugie czytanie, Ewangelię i wszystko normalnie czarna magia dla mnie. Nic nie rozumiem. Ksiądz nic nie wytłumaczył. I ja w tym momencie, szczyt frustracji, mówię sobie tak. Ja przestaję chodzić do kościoła. Albo, błogosławione albo się pojawiło, albo ja wchodzę tak głęboko, że ja nie będę teraz e, wszystkiego uzależniać od księdza, który ma obowiązek mi wszystko wyjaśnić, tylko ja sama wejdę w ten kościół na tyle głęboko, że będę szukać odpowiedzi. Sama. I to był ten błogosławiony moment, że ja się zaangażowałam bardziej, nie, że zaczęłam szukać więcej. Wy jesteście w skautkach, ja byłam w jednej, w drugiej, trzeciej wspólnocie, jedna czy druga, trzecia pielgrzymka, e, Dominikanie, T Z, jezuici, kierownictwo duchowe, no i wszystko tak jedno za drugim. I w momencie, kiedy tak intensywnie szukasz Pana Boga, to jak go już znajdziesz, On cię tak oczaruje. Jest takie słowo u Jeremiasza. Uwiodłeś mnie, Panie, a ja pozwoliłem się uwieść. I to myślę, że każdy powołany to powie. Przychodzi taki moment w twoim życiu, że ty po prostu jesteś uwiedzony, czyli tak się zakochujesz, On cię tak rozkochuje w sobie, że no co, no nie ma innej opcji. Bo ty już wiesz, że nic innego cię nie, nie wypełni. Faustyna o tym też pisze w dzienniczku. Jak to potem znalazłam w dzienniczku, już jak wstąpiłam do zgromadzenia, patrzę, jest, ona też to przeżyła tak. Ona pisze, że poczułam w pewnym momencie w swoim życiu, poczułam, że mam serce tak wielkie, że nic go wypełnić nie zdoła. Poza Bogiem. Że choćbym tam wsadziła dziesięciu mężów i tysiąc pięćset dzieci, to i tak to będzie za mało. Ja miałam, znaczy ja chciałam jednego <laughs> męża mieć, ale... Ale rozumiecie, no to jest tak obraz, to semici tak lubili przesadzać, nie, to ja też. Um, bo, bo tak, no, że czujesz, że to wszystko będzie za mało, że tylko Bóg cię wypełni.
No i, i dlaczego to zgromadzenie? To jest kilka czynników się tak złożyło na to, ale najogólniej rzecz ujmując, żadne zgromadzenie mi się nie podobało. Żadne. Wszystkie siostry są po prostu zniechęcające. Na cokolwiek spojrzałam, wzięłam sobie taki katalog zgromadzeń zakonnych, przeglądałam to i mówię, o, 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 jeden habit za drugim coraz gorszy. <laughs> Mówię, już nawet nie czytam, jaki mają charyzmat, już te habity. Fatalne, fatalne, jak można to nosić całe życie. Więc nie no, po prostu nic mi się nie podobało. No i Pan Bóg tak sprawił, że mój kierownik duchowy, który, przez który Pan Bóg zmienił moje życie, naprawdę, Pan Bóg mi dał te osobiste spotkanie ze sobą, bo dał mi kierownika duchowego, który zaczął mnie prowadzić w wierze, przewodnika w wierze. I ja zaczęłam odkrywać takie przestrzenie w sobie, o których nie miałam pojęcia. I nagle się okazało, że ten kierownik, w którego ja byłam wpatrzona jak w obrazek wtedy, że on spowiada te siostry. I on powiedział, słuchaj, jadę do Łagiewnik, siostry tam pomocy potrzebują, może byś pojechała? A ja mówię, no święto miłosierdzia rzeczywiście dużo tam będzie się działo, no to pojadę, pomogę zmywać, dlaczego nie? Pojechałam zmywać, a on mnie poumawiał na rozmowę z siostrami. I wybrał wszystkie najlepsze. <laughs> Ta fajna, ta fajna, ta fajna. Porozmawiaj, porozmawiaj, porozmawiaj. I wiecie, i tak mi się trochę puszczało mi wszystkie lęki, wszystkie takie stereotypy o siostrach, że ja się bałam w ogóle zostać siostrą zakonną, bo wydawało mi się, że to jest przegrane życie, stracone życie, że wszystkie siostry są brzydkie, złe, wkurzone, stare. I nagle patrzę, że są szczęśliwe, młode, są sobą, każda była tak inna, że są mądre, że są piękne. I sobie myślę, e, to może jest jednak opcja dla mnie. No tak mówię komicznie teraz, ale naprawdę gdzieś w głębokim przeżyciu było coś w tym stylu. E, także tak. No i e, miłosierdzie Boże, tak. Miłosierny Bóg. Dlaczego to zgromadzenie? Miłosierny Bóg. E, tak, zakochałam się w miłosiernym Jezusie. Nie w Jezusie ogólnym, ale w Jezusie szczególnym. Musi być coś takiego, co cię w Jezusie szczególnie porusza, nie? Także jak któraś z was, bo na pewno tu są dziewczyny powołane do zakonu, to na stówę. Nie wiem tylko ile, ale są tu takie, które Pan Bóg woła szczególnie do tej głębokiej przyjaźni. Nie panikujcie, oddychajcie, wdech, wydech, wdech, wydech. Nie patrzę na żadną z was konkretnie.
Wcale nie mam daru czytania w duszach. Faustyna miała taki dar, wiecie, naprawdę potrafiła czytać duszę. Ale jak będziecie, już wam puszczą wszystkie lęki i zaczyna, zaczniecie gdzieś tam naprawdę patrzeć na zgromadzenia, patrzcie na charyzmat, czyli na serce zgromadzenia. Nie patrzcie na habity, nie patrzcie na to, ile ich jest w Polsce, gdzie mają dom, czy blisko, czy daleko, jak często będzie można z rodzicami się kontaktować. Nieważne. To, co jest ważne, jakie jest serce tego zgromadzenia. Czy to serce to jest też wasze serce. Bo wiecie, co jest cudowne, że jak Pan Bóg nas stwarza, to charyzmat ma, my się rodzimy z tym, my już jesteśmy stworzone z tym. Chodzi o to, żebyś ty rozpoznała, czy to zgromadzenie, to rytm bicia serca zgromadzenia, to jest to bicie, które już w tobie bije od małego. I Bogu dzięki, że jakimś cudem Bożego prowadzenia mi się udało rozpoznać, że to jest to serce, które bije we mnie, odkąd się urodziłam. Właśnie robimy obiad. To niby będzie makaron z... Nawet ma jakąś fachową nazwę, ale chyba z tej fachowej nazwy nic nie wyjdzie, to znaczy robimy improwizację na temat fachowej potrawy. I ja na razie po prostu kroję szynkę do tego makaronu. Nam się dopiero kuchenka przygotowuje, czyli się rozpala tak, żeby można było na niej postawić garnek, bo na razie jest tak nierówna, że się po prostu nie da na niej garnka postawić, żeby nie spadł. Tyle. Takie właśnie <laughs> warunki harcerskie, skautowskie. Zachęcam wszystkich, którzy rozważają, co zrobić ze swoim czasem wolnym, żeby go mądrze spożytkować i życia się nauczyć w warunkach prostych, w warunkach służby, w warunkach dziękowania, nienarzekania, doceniania, żeby rozważyć opcję skautingu albo harcerstwa. Mamy trzy opcje w Polsce, w Polsce Z H P, Z H R, skauci. Z tego co wiem, takie trzy opcje. Teraz jestem u skautów. Polecam serdecznie. I z tego, proszę bardzo, oto powstanie nasz obiad. Z początek obiadu. Skautek. Co wy będziecie jeść na obiad? Wodę?
Dzisiaj oprócz wody będzie też makaron i szpinak, szpinak, więc żelazo i serek topiony
Będzie makaron, świetnie. To na razie jedziecie tym samym reportażem. Super. I serek topiony.
i tuńczyk, bo nie było kurczaka w sklepie.
Okej. O. Nie no, tuńczyk ekstra. Dobrze jest. Po prostu, uh,
Obiad sam się robi. Mamy takie nadzieje.
Obiad sam się robi. Będziecie się zaraz koło garnka. Idzie szefowa od carbonary, tak? To jest carbonara?
Tak, to jest szefowa od carbonary.
Tak.
To jest szefowa od carbonary, a carbonara, proszę Państwa, wygląda tak.
Jeszcze nie wygląda do końca.
A jeszcze nie wygląda?
Właśnie jeszcze nie wygląda, bo tu jest jeszcze dwa składniki carbonary. Trzy.
Tak. Trzy.
I jeszcze dym po oczach, to jest dodatkowy.
Tak, i jeszcze czekamy na czwarty składnik carbonary, po który poszła Ola.
A, serek, serek jakiś będzie.
Tak, tak.
A tak wyglądam ja, które mam dym w oczach. Po dniu pełnym wrażeń i po konferencji, którą wygłosiłam, pokażę Wam, jak wygląda zmęczona siostra Gaudia. Miałam już sporo spotkań takich indywidualnych i są takie wątki, które się powtarzają w tych rozmowach indywidualnych, takie pytania, które się powtarzają, powtarzają, więc myślę, że warto by było coś dograć. Pojawia się dużo pytań o wolę Bożą, o rozeznawanie, jak rozeznawać, czy skąd ja mam pewność, że ja w ogóle pełnię wolę Bożą. Ja chcę pełnić wolę Bożą, chcę ufać Panu Bogu, chcę naprawdę iść tam, gdzie On mnie woła i odpowiadać na Jego wołanie. Ale jak to robić? Skąd mogę wiedzieć, czy ja dobrze rozeznaję? Jest kilka takich bardzo podstawowych warunków, których się nauczyłam od świętego Ignacego i myślę, że to taka podstawa zupełna, którą mogę się z Wami teraz podzielić. Pierwsza rzecz to życie w stanie łaski uświęcającej. Jeżeli chcesz dobrze rozeznać, czego chce Bóg, którędy chce Cię prowadzić, co On do Ciebie mówi w ogóle, żeby dobrze słyszeć Jego głos, żeby być wrażliwym na Jego głos, no to tak, życie w stanie łaski uświęcającej, czyli bez grzechu ciężkiego, bez przywiązania do grzechu. Więc zachęcam do regularnej spowiedzi. I w ogóle życie w, w Sakramentalne, jak najbardziej, przyjmowanie częstej Eucharystii, super. Życie modlitwy, życie modlitwy takiej osobistej, kiedy ty masz czas, taki ekskluzywny czas, czas na wyłączność dla Boga. I tak regularnie, codziennie, nie tak tylko z odskoku, kiedy ci się chce, kiedy czujesz się jakoś fajnie, czujesz potrzebę modlitwy. Nie, masz regularny rytm modlitwy osobistej. No po prostu budujesz relację z Jezusem, inwestujesz czas, wysiłek, miłość, serce w relację z Jezusem, bo, no bo wtedy też, no cóż, no poznajesz Go i lepiej Go rozumiesz, słyszysz Go lepiej, wyraźniej do ciebie trafia to, co On chce ci zakomunikować. No, zwyczajna rzecz. Masz też w sobie taką wolność. Ważne jest, żeby mieć w sobie wolność. Jeżeli już masz konkretną jakąś opcję do rozeznania i masz powiedzmy dwie różne możliwości, sprawdź, czy masz w sobie wolność wobec jednej i drugiej. Czy jesteś tak samo otwarty na jedną i drugą. No wtedy będziesz wiedział, że, że dobrze rozeznajesz jedną lub drugą, jeżeli nie wychodzisz z założenia, że, że chcesz tą, tą chcesz. Ja chcę to. Ja teraz zrobię wszystko, żeby udowodnić sobie i Panu Bogu, że to ta opcja, to jest ta właściwa, to jest ta wola Boża. No, coś tu nie gra, prawda? Dobrze, czyli życie w stanie łaski uświęcającej, życie modlitwy. W tym życiu modlitwy też taka duża zachęta, to tak już na bazie siostry Faustyny bardzo, bardzo, bo tam jest to bardzo wyraźne, czyli życie skupione, życie, gdzie jest przestrzeń na ciszę, na refleksję, na to, na wyciszenie, na, na słuchanie. Hmm? I taka wolność, wewnętrzna wolność od wszystko jedno jakiej opcji. Po prostu chcę dobrze rozeznać. Nie tak, żeby było fajnie dla mnie w uczuciach przy pierwszym myśleniu o danej opcji, tylko chcę dobrze rozeznać. Chcę wybrać to, co najlepsze, to, to czego chce Bóg. Mm, tak. To to są te podstawowe czynniki. Jest jeszcze wielka pomoc przy rozeznawaniu, kierownik duchowy. Wydawałoby się, że to jest luksus, na którego mało kogo stać w dzisiejszych czasach, bo jest, są duże potrzeby, jest mało osób, które podejmuje się kierownictwa duchowego, które jest gotowe do tego, żeby służyć jako kierownik duchowy. Ale no cóż, no tak, to jest wielka pomoc. Czyli przy rozeznawaniu takich ważnych, ważnych kwestii życiowych w stylu powołanie, zachęcam, kierownictwo duchowe. Dobrze, i więcej tak naprawdę, więcej na temat rozeznawania jest w live'ie. W live'ie, który poprowadziłyśmy razem z siostrą Elianą i ewangelistą o rozeznawaniu powołania. I, i nie tylko to, te kwestie rozeznawania, które tam omawiałyśmy, nie tylko służą do rozeznawania tej jednej rzeczy w stylu, czy mam być żoną, mężem, księdzem, siostrą, czy jeszcze jakaś inna droga dla mnie.
Ale do rozeznawania ważnych decyzji życiowych, do, do wiedzenia, jakie decyzje podejmować w życiu. No tak. Także tego poszukajcie w tym live'ie o rozeznawaniu. I jeszcze słowo do powiedzenia z pięknym dodatkiem, ilustracją koloru blisko Rahamim i ze świetnym hasłem Ufaj Panu. I zapraszam Was do takiego buszowania po całym kanale, do szukania tych treści, które są dla Was dobre i do powtórek. I zaglądajcie na Instagram, zaglądajcie na Facebook, tam są zawsze jakieś takie ciekawe, krótkie, dodatkowe dodatki, dodatkowe dodatki do tego, co jest na YouTubie. Wspierajcie nas na Patronite. Jeżeli uważacie to, co robimy, za cenne, każdy grosz dołożony do dzieła Blisko Rahamim przez Patronite wspiera nas, wspiera nas, wspiera nas i pozwala nam się rozwijać, pozwala nam docierać do szerszego grona odbiorców i, i też wyszukiwania takich odbiorców, którzy, którym być może jest bardzo ciężko i trzeba ich znaleźć. Naprawdę trzeba ich znaleźć, więc nam szczególnie zależy, żeby znajdywać tych, którzy sami nas nie znajdą, ufając, że na Blisko Rahamim znajdą treści, które im pomogą w życiu. Więc dzięki za każde wsparcie. Dziękujemy tym, którzy już nas od ładnych paru miesięcy wspierają, bo właśnie ładnych parę miesięcy istnieje Blisko Rahamim. Pozdrawiam wszystkich. Błogosławionego wieczoru, poranka, popołudnia, w zależności od tego, która godzina jest teraz u Was. Z Panem Bogiem.